Dzień dobry, dzień dobry w promieniach wschodzącego słońca. Już słońce wschodzi zza góry. Jestem, jestem. Tak coś słyszę. Dzień dobry. O, nawet mnie tutaj <laughs> oświetla. Kochani, 27 sierpnia. Piątek. Piąteczek, piątunio dla tych, co pracują i czekają na weekend. No to mamy piątek. Ach, która to 11 stopni na dworzu. No to tak chłodnawo. Wschód słońca 6:22, zachód 20:06. A jaka wilgotność? 94%. No nie wiem, bo deszcz nie padał, to ta wilgotność jest taka dziwna. Co najmniej. Witam Was, kochani, z kawą w nowym kubeczku. <laughs> Zobaczcie, jaki piękny. No jakie tutaj kwiaty, maki i zboże, i motylek lata, i haber, mak i haber. Tu mak różowy, no nie wiem, na ile są maki różowe lub ewentualnie jakaś taka wizja. No to pijemy kaweczkę. Witam, kochani, witam panią Kornelię. A jeszcze tu mam, zobaczcie, mirabelki. Tutaj z drzewa. No już dochodzą, dochodzą. A tu pochwalę się, robię macerat. Macerat z wrotyczu, czyli 2 razy dziennie wstrząsnąć. Zobaczymy, co mi wyjdzie. I stoi sobie tutaj w słoneczku na parapecie. Pani Kornelio, cieszę się, że moje filmiki i moje doświadczenie, które się dzielę z Państwem, pomogły. Tak, bo wiecie, zanikło to u nas te rozmowy ze starszyzną. Teraz jest. Taki był kiedyś kawał, gdzieś widziałam, no chyba na Facebooku, że kiedyś to był profesor, a teraz to jest koleżanka z Facebooka. No to nawet nie koleżanka, tylko myślę, że to wynika z tego, że tak wiele różnych informacji jest. I można je zdobyć, w tym sensie prosto można je zdobyć. I nie trzeba kogoś zagadywać, pytać się, tylko po prostu tak bardziej anonimowo możemy sobie znaleźć. Witam Mariolę, witam Jadwiga, witam Dariusz z Izabelą.
Kochani, co jest? Witaj Bożenko. Jak to jest, jak utkniemy w życiu? Utkniemy w pracy, utkniemy w takich życiowych sytuacjach i uważamy, pewna rzecz się dawno temu zadziała, to tak trwa i uważamy, że już się to nie zmieni. I tu jesteśmy w błędzie, bo to można zmienić. Tylko trzeba wrócić do starych spraw. I te stare sprawy wyciągnąć. I nie oczekiwać, że nie wiadomo, co się zmieni, bo i tak ta zmiana nas zaskoczy, tylko wrócić do tego i zmienić tą energię. A ta energia spowoduje cuda. Jak to Joannis mówił, halo Joannis, kurs cudów, który prowadził. Tak. Nagle nieoczekiwanie trzeba, jak już nie możemy znaleźć i stwierdziliśmy, że już to się nic nam w naszym życiu nie zmieni, bo jak to zmienić, to Wam powiem, że jest możliwość zmiany. To właśnie tym zajmuje się Renata. Kiedyś już Wam mówiłam, kwantowa odnowa, to jest jej strona. Posłuchajcie, poczekajcie, bo mi się drzwi stukają. I jak wygląda to rozmowa? No bo w sumie to jest rozmowa z Renatą. Renata jest, no po pierwsze, <clears throat> na pewno psychologiem, ale po drugie, co jest chyba jeszcze ważniejsze, <clears throat> przepraszam, jest bioenergoterapeutą i widzi nasze pewne zakręty w życiu i umie do nich wrócić razem z nami. I dlatego polecam Renatę, bo już mi wiele pomogła. A w czym mi pomogła? Na przykład jak miałam czerniaka w 2013 roku, a przecież mówią, że z czerniakiem się żyje do 1,5 roku. No fakt, że był wcześniej, że tak powiem, wcześniej zdiagnozowany, ale fakt, że wtedy dla mnie to było bardzo ciężkie, musiałam zmienić sposób myślenia. Właśnie.
Zmienić sposób myślenia. Nie. Sposób postrzegania niektórych wydarzeń. O, to mi się zmieniło. Zobaczyłam to z innej strony. I tym się właśnie zajmuje Renata. Postrzegania świata z innej strony. Pomoc w powrocie do, bo ona daje te informacje, że na przykład pewne zdarzenie wydarzyło się 5 lat temu, albo 15 lat temu, albo gdy byliśmy w łonie mamy i było pewne zdarzenie, które ma wpływ na nas do dzisiaj. O, i to jest ciekawe. Kochani, jak wasze zdróweczko? Cieszę się, że się mój film, <laughs> tak, no film, moje nagranie podobało. Witam Joanno, Joanna Sydney i witam wszystkie moje kochane Joanny. Jestem dobrym kierowcą, wiecie, no jeżdżę od 16 roku życia, no to trochę już to lat jest. Ja w ogóle lubię jeździć, to raz. Kiedyś mówiłam, że lubię jeździć w nocy, no bo w Polsce ruch był w ciągu dnia, no to nocą było łatwiej. A tutaj jak są autostrady, no to w czasie deszczu nie jest to proste, ale to już jest kwestia doświadczenia i po prostu panowania nad tą kierownicą. Trzeba mieć po prostu większą uwagę zwracać na tą ostrożność, być bardziej ostrożnym. I tak posłuchajcie, tak, bo to są pewne zdarzenia, które powstały w danym momencie. To było rozwiązanie danego problemu, danej sytuacji. I po prostu zawiozłam męża do Zgorzelca. A w Zgorzelcu był pociąg. <laughs> Tak, jak to było? Myśleliśmy, że będzie jedna osoba, a tam miejsc nie było. Ale to zapraszam do filmiku. A najfajniejsze jest, posłuchajcie, jak wstawiłam na fejsika i kolega mówi, a to w domu jesteś. No tak. No nie myślałam, że mówi o polskim, bo jestem niemieckim. A on mówi, tak, widziałem cię na stacji PKP. Zgadza się, stacja PKP była, tylko w Zgorzelcu, tylko ja nie wsiadłam do pociągu, <laughs> tam męża zawoziłam. Ale dziękuję, dziękuję, że jesteś, dziękuję, że oglądasz. Kochani, tak to jest. Zastanówcie się i piszcie w komentarzach. Może będę mogła podpowiedzieć. Może nawet sam fakt, że ja to z innej strony zobaczę, prawda? Jak utknęliśmy w życiu i co z tym zrobić? Jak utknęliśmy? Jaka sytuacja kiedyś miała na nas wpływ, że jesteśmy tu i teraz i nie możemy zrobić kroku do przodu?
Życząc, kochani, miłego dnia. O, jaki piękny, no jaki piękniusi. <laughs> No, słoneczko wyszło. No już w tej chwili jest za 15 ósma, no to już jest nad górą sporo. Ale tak troszeczkę chmurki, poza tym tak w miarę, no widać to niebieskie niebo, widać. A czy będzie deszczowo? Trochę ma być, ale wiecie, tak nagle przyszła nieoczekiwanie ta jesień. Zboża już u nas są wszystkie skoszone tutaj w okolicy, także już żniwa są zakończone. To tylko jeszcze kukurydza stoi. Miłego piątku. Do zobaczenia.